Druhno, druhowie, zaproszeni goście. Z, z okazji dzisiejszego święta pan starosta Mariusz Filipuk nie mógł z nami uczestniczyć, ale z racji tego, że pokrywają się imprezy, z okazji tego święta na ręce pana prezesa zarządu O S P w Kodniu Dariusza Krawczyka przysłał przez moją osobę okolicznościowy grawenton. Zapraszam pana prezesa. Składam serdeczne gratulacje i życzenia z okazji jubileuszu dziewięćdziesięciopięciolecia powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Kodniu. Trud i ofiarność, którymi już tyle lat wyróżniają się strażacy, zasługują na uznanie i społeczny szacunek. Życzę Wam, druhowie, abyście z okazji ratowniczych, z, z akcji ratowniczych wracali zawsze bezpiecznie i z satysfakcją, służąc z oddaniem ludziom, wśród których przyszło Wam żyć i pracować. Życzę Wam, druhowie, dobrej współpracy z władzami powiatu bialskiego oraz wyposażenia w sprzęt ratowniczo-gaśniczy na miarę Waszych potrzeb i oczekiwań. Proszę także przyjąć życzenia i wszelkiej pomyślności osobistej i dobrego zdrowia dla Was i Waszych rodzin. Podpisane starosta bialski Mariusz Filipiuk.